No i już długi czas się zastanawiałyśmy nad tym, co by to mogło być. No i tak naprawdę od roku przygotowania trwały, także no także jesteśmy tu właśnie.
Także to, to nie było tak, że chwila czasu danego i że podjęliście to wyzwanie, tylko...
Nie, nie, nie. Absolutnie. Dużo czasu przygotowań, dużo czasu rozmyślania nad tym, żeby wybrać cel konkretny.
Mhm. Mhm.
Także
Czy osoba, dla której to robicie, jest Wam znana, macie bliżej, tak? Czy, czy to po prostu padło akurat na tą osobę, powiedzmy, no, z gamy wielu osób potrzebujących, bo wiadomo, że tych osób potrzebujących, które oczekują właśnie takiego jakiegoś wsparcia. Proszę bardzo.
poczęstuję.
Wszystko tak, tak, tak.
<laughs>
Yy, to jest no dość dużo, prawda?
Mhm, mhm.
Także nie wiem, tutaj gazowana, chyba nie gazowana, to jest gazowana, gaz...
Wszystkie są gazowane.
A chcecie niegazowaną?
Może być gazowane.
Może być gazowana, nie ma problemu.
Może być, tak? Bo jeżeli nie, to zaraz bym poszedł jeszcze zobaczyć.
E, znaczy, mm, jakby faktycznie mm, jest bardzo wiele osób potrzebujących i akurat zdecydowałyśmy się na portal Fundacji Się Pomaga, który tam jakby zrzesza osoby, które potrzebują tej pomocy.
Mhm. Mhm.
No i jakby po próbach dyskutowania między sobą, jakby kogo wybrać z tych osób, zdecydowałyśmy się na takiego półtorarocznego chłopca, który właśnie tam, jaka się tu chcesz,
Panie Andrzeju?
Nie, nie, dziękuję.
który choruje, znaczy cierpi na taką wadę serca, która, która wymaga trzech operacji, z czego dwie już przeszedł, trzy na trzecią wciąż czeka, ale niestety operacje tego typu nie są refundowane przez, przez no dokładnie.
Pani... Mhm. Mhm.
Yy, dlatego rodzice po prostu potrzebują pieniędzy na tą operację, co, która jest bardzo, bardzo kosztowna. No i stąd właśnie, stąd właśnie ten nasz pomysł, żeby, żeby wspomóc Kamilka, bo tak ma na imię, chłopczyk. No i wybrałyśmy właśnie jego, bo bez tej operacji może nie przeżyć.
Mhm.
Także to jest taka, myślę, pomoc bardzo dosadna.
A jeszcze może więcej na temat, jeżeli chodzi, na czym w ogóle ta akcja polega, bo wiemy, że maszerujecie, prawda, ale może od samego początku, gdzie się zaczyna, gdzie kończy, co w międzyczasie, bo myślę, że to jest też dość ważne i istotne.
Zaczęła się na granicy Polski z Czechami w miejscowości Gorzyczki, a kończy się nad morzem w Stegnie, na plaży.
Aha. Czyli ile kilometrów w sumie macie do przejścia?
sześćset trzy.
sześćset trzy, tak?
sześćset trzy dokładnie.
Czyli trasa jest zaplanowana, wyznaczona, tak?
Tak, od początku do końca wyznaczona, także...
I... Mhm.
Każdy dzień jest zaplanowany z góry, wszystkie noclegi są zaplanowane z góry. No i polega to na tym, że my jakby przez te dziewiętnaście dni wędrujemy tą trasą wyznaczoną przez nas.
Mhm.
Natomiast na tym portalu jest założone, założona osobna strona z wbudowanym kontem internetowym i właśnie w ten sposób jakby te wpłaty tam napływają.
Mhm.
I mamy nadzieję, że właśnie, no to jest jakby nasza podróż jest takim zachęceniem, bo równie dobrze konto mogłoby istnieć jakby
Tak. Mhm.
Ale nikt o tym by nie wiedział.
biernie.
Mhm.
No natomiast ta nasza, nasza wędrówka jest zachęceniem przez nasz trud, który wkładamy, żeby, żeby jednak pomóc i żeby to zainteresowanie było większe, no bo wiadomo, jakieś takie akcje, akcje czynne są, są lepsze niż bierne, więc właśnie na to się zdecydowałyśmy.
Mhm. Większe. Ja takie pytanie mam. Na imię mają dziewczyny?
Kasia i Karolina.
Kasia i Karolina i dla Kamila, tak?
Dla Kamila.
To, to ja, jeżeli można, to zwracam się również z apelem do mieszkańców gminy Wieruszów, że jeżeli y, mogą y, rodziny wesprzeć tutaj wasze działania, tutaj właśnie dziewczyn Kamili i Karoliny, dla y, Katarzyny, tak?
<laughs> Tak jest. Mhm. Katarzyna.
Kata, dla, y, wesprzeć tutaj działanie Katarzyny i Kamili, y, żeby również y, pomóc Kamilowi.
Tak, tak, tak. Mhm, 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 mhm.
Te wpłaty są y, oczywiście udokumentowane, później rozliczone, to wszystko będzie, także tutaj cel jest na pewno szczytny wasz i myślę, że również znajdą się dobroczyńcy z terenu naszej gminy.
Tak, oczywiście. Tak, tak, tak. Mhm.
Ja również dokonam wpłaty, jeżeli można, to na ile tam będę mógł, to wesprę, wesprze również wasze tutaj działania.
Mhm, mhm.
I myślę, że jest to takie y, zachęcający i dobry przykład również dla y, mieszkańców naszej gminy, dla młodych ludzi, że również mogą podjąć właśnie taką inicjatywę i, i w tym kierunku właśnie działać.
No oczywiście. Mhm.
Fakt faktem, że u nas y, odbywały się już swego rodzaju i, i różnego rodzaju festyny charytatywne y, i bale.
Mhm.
Wspieramy od czasu do czasu właśnie również, ale przede wszystkim mieszkańców naszej gminy, naszego powiatu, osób, które są w trudnej sytuacji, a też potrzebują przede wszystkim tutaj właśnie na leczenie, na rehabilitację, środki, ale myślę, że taka akcja ogólnopolska wasza dla osoby, którą wybraliście, jest godna uznania.
Mhm.